Siemano, siemano! MexicanoTV otwiera wam drzwi! Jestem! Mexicano jest cały i jest jeden. Wróciłem, wszystko jest okej. Luzik, <clears throat> trochę wrzuciłem materiałów, ale nie wszystkie. Ale nie wszystkie, słuchajcie, nie wszystkie, bo ich się trochę nazbierało, to jeszcze będę wrzucał je. No ale z czasem pewnie, nie wiem, dzisiaj po południu to chyba nie zdążę raczej. Nie, nie, nie zdążę ich wszystkich wrzucić. Kurwa, co z tym siedzeniem? Materiał nie ma na celu zarabiania, od razu wam mówię, żeby nie było. No, przed chwilą wstałem, ale jeszcze się pewnie położę. Także powiem wam szczerze, że no, wycieczka była wyjebista. Tak się rugam i tak się rugam to. Ten materiał, ten materiał nie ma na celu zarabiania pieniędzy, tylko ma na celu powiedzieć, że jestem cały, zdrowy. Właśnie wstałem z łóżka, fajna muzyka leci. Jak zwykle pijemy piwerko. Wiecie, że ja w pociągu nie wypiłem tego piwa? Miałem dwa czteropaki, a wypiłem tam chyba tylko trzy piwa. Huh. Teraz muszę to kurde dopić jakimś cudem natury. Zaraz śniadanie będę robił. Także pozdrawiam, naprawdę pozdrawiam was serdecznie. Pozdrawiam was serdecznie. Jaki plan na dzisiaj? Plan jest taki, <laughs> że nie ma planu. Nie, ja wiem co dzisiaj. Będzie dzisiaj live'ik, słuchajcie. Uprzedzam, będzie dzisiaj live'ik. Ja tam trochę odpocząłem, naprawdę, słuchajcie, odpocząłem, kurde, od tego, od tego całego szumu. Słyszałem, że tam Konon mnie obrażał. Konon, chuj ci w dupę, kurwa. O, tak bym powiedział. Że jakiś nowy redaktor się pojawił, spoko. Mnie, mi to koło nosa lata. Już nie powiem koło czego. Lata mi to koło nosa i mam to w głębokim poważaniu. Co mnie to obchodzi?
Ja mam swoich stałych widzów, też antywidzów też mam. Mam, mam oczywiście, wiem, że mam. Najważniejsze, że jestem cały, wróciłem i kurde, i tam byłem. I mam filmy, jeszcze nie wrzucone, nie wszystkie, nie wszystkie, ja jeszcze zaspany jestem, słuchajcie, ja dopiero się wybudzam. Że muszę, kurde, jeszcze z... jak te trzasnę, to jeszcze będę musiał, jeszcze będę musiał jedno przynajmniej jeszcze walnąć. I potem dopiero śniadanie. Bardzo mi się tam podobało w Gdańsku. W ogóle pozdrawiam tych chłopaków z Gdańska. Jeszcze kogoś mam pozdrowić. Albo się pogubiłem. Albo się pogubiłem i już pozdrawiałem. He! Warszawę, pozdrawiam widzów z Warszawy. Pozdrawiam was serdecznie. Wczoraj rozmawialiśmy. Pozdrawiam widzów z Warszawy. Dobrze, że nie dajecie ksyw, bo czasami to jest niepotrzebne. No. Zahaczyłem, zdążyłem wczoraj jeszcze zahaczyć, za, zdążyłem zahaczyć jeszcze psiarnię, mimo tego, że była chyba już dwudziesta trzecia. Chyba. Mhm. Oczywiście pytali się, czy, by, czy jestem trzeźwy. Oczywiście, oczywiście byłem trzeźwy, jak nie, jak cholera jasna byłem trzeźwy. Także sorry, że mówię, znowu się odwracam, jak zawsze, bo patrzę, czy trafię w popielniczkę popiołem. Tak jak to widać, tutaj jest popielniczka. Ha! Jestem cały! A Meksykano jest jeden. Także było fajnie, słuchajcie, było naprawdę fajnie. Polecam wam jeżdżenie nad morze. Chociaż są też, są też inne okolice, gdzie można jeździć. Ja prawdopodobnie wybiorę się teraz, jak tylko transza przyjdzie. Wiecie, peci. Yy, to albo, albo Warszawa,
Here's the flaming them, like that little nigga Damien.
albo, albo słuchajcie, Suwałki.
Glock nineteen to my motherfucking cranium.
Zobaczymy. Do, do, do Rzeszowa mam zaproszenie. Kurde, ja, ja naprawdę, słuchajcie, ja zbankrutuję, kurde.
Niggas in the grave thought Biggie was a sucker. I tricked him. Gave him work, then I stick him.
<laughs> Na biletach zbankrutuję.
I stripped him. Cause niggas don't want the friction. Most people four how I bring the drama.
Ale jeżeli będziemy zbierać pieniądze, będę do was jeździł.
Slam Larry Johnson and his grandmama. What you want?
Systematycznie. Z tym, że Nie zawsze będę chciał się spotkać z wami. No, wczoraj, wczoraj spotkałem się z widzami z Gdańska.
Money, man, I really don't care.
Oni w sumie byli z Sopotu.
Let me see you put your hands in the air. I say,
Byli z Sopotu i z Gdyni. O, do Gdyni też mam zaproszenie.
money get big, bitch, you got the bomb on me. It's up and down and up and down gracefully.
To powiem wam szczerze, że bardzo mili i sympatyczni ludzie.
Rick James once said she a brick house.
No właśnie ich pozdrawiam jeszcze raz.
Big you should go home and see what that bitch about. I found out she like the I like the hoes.
Sopot i Gdynię.
Back it up, get yourself. I know how to get you drunk, junior up, get your dough.
Zacny, zacny zawód prowadzą,
I'm in the hood, it's so good. She is so good. Goddamn, I'm so hood. Say you look good.
bo pomagają, pomagają biednym ludziom albo ludziom w potrzebie.
I wanna get to know you better. You look good. Them jeans and them lace We got a Bentley coupe, booty, baby, I wanna drive. See you take put your mileage in when I'm inside.
No, taka pierwsza pomoc.
I wanna take you for a spin, you know, round and round. Switch gears, take it back up down.
Także jest to świetna robota, którą robią.
I take you to the over time.
Tak mi się wydaje. W Białymstoku nie ma takiego czegoś, żeby taka młodzież, przynajmniej ja nie wiem, żeby taka młodzież, bo to, bo to byli młodzi faceci w stosunku do mnie.
Man, I'm the reason everybody here. I say, I'm getting money, man, I really don't care.
Dobra, weź cisz.
Let me see you put your hands in the air. I say,
To było, naprawdę to byli, to byli młodzi faceci przy mnie, ale bardzo zorganizowani, jak to się mówi, zorganizowani i bardzo, nie no, kumaci w tych rzeczach o, o pierwszej pomocy i tak dalej, nie? I ja to doceniam, naprawdę, słuchajcie, ja to doceniam, bo, bo czasami jakiemuś człowiekowi trzeba po prostu pomóc, no, pomóc, pomóc i tak dalej. <laughs> Dla mnie oni nie pomagali, bo akurat żeśmy sobie chodzili, chodziliśmy sobie na luzie yy, w Gdańsku i powiem wam szczerze, że no, jestem pełen podziwu dla nich, no i naprawdę pełen szacun i, i serducho dla nich. Z dobrej strony, dobra. No, serducho dla nich za to, za to, co robią, bo nie każdy by się zdecydował, słuchajcie, robić takie rzeczy, nie? Natomiast oni po prostu taki mają jakby patrol. No, czego jak powiedziałem wcześniej, tego nie ma w Białymstoku, nie? Mają taki patrol, chodzą i, i nie wiem, jeżeli ktoś jest w potrzebie, to jemu pomagają, no. W sensie raczej fizycznym, może nie, nie finansowym, ale fizycznym. To jest, to jest naprawdę, to jest, to jest wspaniałe, to jest wspaniałe, chłopaki, naprawdę. Dla was, kurwa, dwie piony. Na pewno obejrzycie mnie. Także jestem pełen, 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 <laughs> kurczę, no. Nie wiem nawet, jak to ująć w słowach.
No pełen szacunek, no tak bym powiedział, pełen szacunek dla was za to. Za to, co robicie. Ja rozumiem, zarabiacie pieniądze, no bo wiadomo, za darmo tego się nie robi, ale, ale macie ode mnie pełen szacunek, naprawdę, kurde. Macie pełen szacunek i pozdrowienia. Pozdrowienia dla was. Wy na, parę, na pewno to wyłapiecie i będziecie wiedzieli, nawet jak pokażecie kumplom, to będziecie wiedzieli, że to chodzi o was dwojga, którzy żeście mnie o, no, no spotkali, nie? W Gdańsku, ale, ale mimo tego, że ryzykowałem, bo nie wiedziałem, kurde, nie wiedziałem, czy to są wrogowie, czy, czy jak to się mówi, bratnia dusza. Okazało się, że to jest bratnia dusza. Także naprawdę zapraszam do Białego, na Meksyk zapraszam, na pewno was ugoszczę jakoś. Na pewno was ugoszczę, słuchajcie. Co do Konona jeszcze nie widziałem filmu, ale niech się wali na łeb, kurde. Niech się wali na łeb, niż, niż niech już on mi da mi święty spokój w końcu, słuchajcie. Niech da mi święty spokój, niech tam siedzi w tej swojej asterce, bo ja jemu nie zazdroszczę, to nie o to chodzi. I tak ona pewnie jest przepłacona, a po drugie to pewnie, yy, yy, pewnie tam go wykręcili na tą asterkę, yy, finansowo, nie? Ale dobra, no jego sprawa. Jego pieniądze, jego sprawa. Ja się w to, słuchajcie, nie mieszam, bo ja już dostałem parę cynków, jak ta asterka wygląda. Także mm, to jest już jego sprawa, jego, jego pieniądze, jego sprawa. Ja się w to nie będę wpierdzielał, jak to się mówi, bo, bo uważam, że no każdy jest panem swojego życia, jak to się mówi, nie? Jak było w pociągu, słuchajcie, tłok był ogromny. Tłok, ten mówię o powrotnym. Tłok był ogromny. Yy, tylko dobrze, że ja miałem bilet wykupiony dzień wcześniej. Słuchajcie, no dzień wcześniej wykupiłem sobie bilet, czyli miałem miejsce siedzące. No, pozdrawiam tych ludzi, którzy ze mną jechali, o ile oglądają. Bo tam chyba były trzy dziewczyny i dwóch facetów. Jakoś tak, albo nie. No i jakaś, jakaś pani jeszcze była. No, pani z tego względu, że starsza ode mnie. Także pozdrawiam serdecznie, za wasze zdrowie piję. Pozdrawiam też również, słuchajcie, ten bar z tymi rybami, bo naprawdę tam, ja to polecam, ten bar z rybami. To jest obsługa, to jest po prostu, o, pierwsza klasa. Pierwsza klasa, słuchajcie, mimo tylko, że tam ryby sprzedają na plaży. No, znaczy nie, no większość, no większość, większość menu to jest ryby, nie? No, ale pozdrawiam, bo jest obsługa cudowna. Cudowna, powiem wam szczerze.
Także y, bawiłem się nieźle. Bawiłem się, słuchajcie, nieźle. No to zaraz wrzucę, bo jeszcze mam kilka materiałów do wrzucenia z tego. Yy, czekajcie moment, kurde. Tu disco polo z tyłu leci, <laughs> tam z tyłu. Nie widzicie tego. <laughs> Tu, a tu, a tu rap. No ale wró- wróciliśmy, wróciliśmy, słuchajcie, wróciliśmy do wszystkiego. Kurde, będę musiał jeszcze tego fryzjera zahaczyć. O Jezus, masakra. Będę musiał się znowu zapisać. Oczywiście wtedy zaspałem. No, no, a się, a się potem spieszyłem i już nie było czasu. Także dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj naprawdę robimy, robimy live'a. Trochę się na mnie powyżywacie. No, macie, będziecie mieli okazję. Co po niektórzy, ja nie mówię, że wszyscy. Będziecie mieli okazję powyżywać się na mnie. Cóż, <laughs> w Białymstoku tak samo zimno. O kurde, no ja pierdzielę, gdzie ta wiosna jest? Jest tak samo zimno jak w Gdańsku, tylko jest ta różnica, że u nas wychodzi właśnie słońce. Właśnie powoli słońce wychodzi i jest w miarę czyste niebo, więc można się spodziewać tego, że, ym, że przywiozłem ze sobą Tupaka. Cały jestem. Jestem zadowolony, słuchajcie. Jestem cały, kurwa. Powiedziałem, kurde, Meksykano jest jeden. I wszędzie sobie dam radę. Nawet w obcych miastach. Czy do Radomia zajadę? Nie wiem. Nie mam pomysłu jeszcze na następny wyjazd. Na pewno muszę zarobić jeszcze hajsu. No muszę, żeby gdzieś wyjechać. Zaliczyłbym Radom. Ciekawe, co jest w Radomiu w ogóle. Ja nigdy w życiu nie byłem w Radomiu. Zaliczę, tylko ja mówię, jak wyjeżdżam, słuchajcie, jak wyjeżdżam, to raczej wolę spędzać czas sam. Sam. Ja ogólnie jestem, słuchajcie, samotnikiem. Tak jak kot, kurde, jak moje koty. E, z kotami się wychowałem u siebie na podwórku, to i jestem jak kot, kurde. Wolę chodzić swoimi drogami i jak mam odpocząć, to, to idę po prostu, idę swoją drogą. I naprawdę super było, bo naprawdę jak siedziałem w Gdańsku, no to spotkałem tylko na, przed samym wyjazdem, dosłownie przed wyjazdem, na jakieś dwie trzy godziny yy, tych panów, jakże miłych. Cały czas to podkreślam.
No, spotkałem na chwilę, i, a tak to byłem sam. Sam, sam chodziłem sobie po plaży, sam chodziłem sobie na molo, sam chodziłem sobie po Starym Mieście, bo jeszcze tam, jeszcze tych materiałów, materiałów, ta, kurde, przepraszam, przejęzyczyłem się. Materiałów jest jeszcze trochę do wrzucenia, jest. Ym, także będę dzisiaj pewnie wrzucał albo jutro, żeby to trochę jakoś rozdzielić. No. Sam siedziałem w restauracji, sam tam jadłem w jednej i w drugiej. Ym, I, i to powiem wam szczerze, że to jest właśnie fajne, bo czasami człowiek musi się ogolić. I człowiek czasami też chce odpocząć od tego wszystkiego, bo, no bo nie da się tego wszystkiego, słuchajcie, ogarnąć tak o, że pach i już, kurde, non stop na fali. A ja sobie odpocząłem, odpocząłem, czy odpocząłem. No tutaj mogę się pomylić. Odpocząłem, chyba. Chyba. Odpoczywać, odpocząłem. Albo odpocząłem. No i tutaj się, kurde, pogubiłem. Odpocząłem czy odpocząłem?
Paula Karpowicz z Top Girls przeszła fizyczną metamorfozę.
Dobra, niech będzie odpocz...
Po rozstaniu z wieloletnim partnerem, przeprowadzce do Warszawy
Odpo... <laughs> Kurde, się pogubiłem teraz.
stresu Zniknęło około siedem centymetrów talii i po pięć centymetrów uda.
Ale jaja. Odpo... Odpocząłem. Niech będzie, niech...
Znakomite kształt
Odpoczywałem. O!
żelaznej samodyscypliny.
Odpoczywałem bardzo sobie na spokojnie.
Wątpliwości, że
Także było bardzo sympatycznie. Mimo że tam trochę było minusów, nie, ale większość, większość na plusów poszło. Było troszkę minusów, ale mówię o, o tym, o, o, o tam, tam gdzie mieszkałem. O tej willi. Było troszkę minusów, ale już następnym razem jak będę tam jechał, to już będę wiedział, <laughs> jak się zachować. No, bo, bo to było tak z wyskoku normalnie na, na, na dzień wcześniej dopiero, czy dzień wcześniej zamawiałem. W ogóle już zaję... Za, kurde, już, już bym się rugnął. Jezus, jak ja się czasami hamować muszę, kurde, od rugania. Chociaż i tak się pewnie tu już rugałem na tym filmiku. To jedyne, co wam powiem, że, że było, że było naprawdę, jak na takie pieniądze, słuchajcie, które zapłaciłem, będąc nad morzem, no to było super, super. Już nie powiem brzydkiego słowa. Było super. Chociaż kij i tak ten materiał nie zarabia, wszystko co nagrywam jest fikcją. No, dosłownie, było super. Było kurwa, zajebiście było, kurwa i chuj.
Było zajebiście i bardzo mi się podobało. Aż żal było, powiem wam szczerze, żal było wyjeżdżać. Żal było wyjeżdżać, ale no trudno, trzeba było do domu wrócić. Nawet nie tylko dla siebie, ale i też i dla was. Żeby coś pozgrywać, powrzucać i tak dalej. Fajnie było. Pogoda tylko trochę nieklarowna była, ale Meksykaniec jeden przeżyje. Przeżyłem, jak widać. Więc powiem szczerze, no mówię, ogólnikowo jeździcie nad morze. W góry nie będę jechał, bo, bo w górach tyle już czasu spędziłem, że dla mnie to bez sensu tam jechać w góry. Bo już mi się nie będzie chciało chodzić, kurde, bo ja tam trochę przeszedłem tych gór. Może nie wszystkie szlaki, ale przeszedłem praktycznie dziewięćdziesiąt procent, więc nawet, wie, <laughs> nawet wie, wiecie, nawet <laughs> ciągałem wycieczki z Białegostoku, wyobraźcie sobie, w góry, w Tatry, mówię o Tatrach. Ciągałem wycieczki, także ktoś mnie się pytał, czy byłem na Giewoncie, kurde, na Giewoncie? Nie wiem, ile razy byłem. Cztery, pięć, sześć. Kasprowy to tam dupa nie góra. Na Kościelcu tylko byłem raz, ale z przygodami. Byłem na Dolinie Pięciu Stawów Polskich, byłem nad Morskim Okiem, daleko, strasznie cholera, z Zakopanego to, o Boże, a potem jeszcze z buta trzeba dreptać, nie? Bo ja nie uważam, żeby wykorzystywać konie, które potem niestety padają, bo nie wszystkie wytrzymują, padają potem, nie, na drodze, także ja zawsze
No i mam nadzieję, że ta playlista idealnie trafiła w wasze gusta. Powiecie na kawałek klasyk.
z buta.
Dołączcie ze mną?
No, byłem, byłem nad Morskim Okiem. Dolina Pięciu Stawów jest piękna, to też wam polecam, Dolina Pięciu Stawów. Kurde, woda taka przezroczysta, tylko że zimna. Poza tym nie da się kąpać, nie można. Byłem pod Rysami, ale, no to Morskie Oko. Byłem pod Rysami, ale, no ale na Rysy się nie wspinałem, nie, nie. Ponoć od strony słowackiej naprawdę Rysy są łatwe do, łatwe do przejścia. No, od strony polskiej są strome i skaliste. Ponoć od strony słowackiej, chyba dobrze mówię teraz, żebym się nie pomylił, nie? Od strony słowackiej są, są ponoć elegancko się idzie.
Trudno mi powiedzieć, bo z tamtej strony nie byłem, góry. No bo musiałbym przejść przez to, żeby wejść na tamtą stronę. Albo jechać na Słowację. Także słuchajcie, no. Jeszcze raz polecam, polecam Polskę, słuchajcie. Wyjeżdżacie na, wyjeżdżacie, nie, nie mówię o wszystkich, nie mówię ogólnikowo, ale wyjeżdżacie za granicę i tak dalej, i, i tu, i tam, i siam. No, no, ale docencie też nasz kraj, docencie nasz kraj, naszą Polskę, bo naprawdę my mamy dużo do pokazania. Mamy jeziora, nad jeziorami to też byłem. Śniardwy, nie Śniardwy, Augustów, nie Augustów. I powiem wam szczerze, że, że nie no, mamy piękny kraj, słuchajcie, piękny kraj i trzeba go docenić. Trzeba go docenić i, i po prostu go zwiedzać. Toruń, te pier, pierniki toruńskie słynne, no, pierniki toruńskie, dobrze mówię, no. Może i wybiorę się do Torunia. Zobaczymy, zobaczymy, jak będziemy zarabiać. Jak będziemy dobrze zarabiać, to, to mówię, no to i nawet i Toruń odwiedzę. Bydgoszcz przede wszystkim, Bydgoszcz też mnie zapraszała. Dziękuję za zaproszenie. Wrocław również też dziękuję, no ale mówię, to trzeba, to trzeba dużo zarobić pieniędzy, żeby chociaż, chociaż żebym miał, chociaż żebym miał na przejazd w to i z powrotem, nie? Bo ja nie chcę od was pieniędzy za to.
Jeśli posiadasz trzy samochody lub więcej, nie pominaj tego filmu.
Nie chcę. A ty to się tu rozwinęłeś mi.
System śledzenia pojazdów to prosty, bezpieczny sposób w każdym momencie wiedzieć, gdzie znajdują się twoje pojazdy.
Ha, no mówię, disco polo leci z tyłu. No ale to dlatego tutaj, bo tu rano w telewizji nie ma co oglądać. To już wolę muzykę, żeby leciała. Chociaż mógłbym eskę wrzucić, nie? Dzisiaj na live wrzucę eskę, słuchajcie. <laughs> Nie dam się, słuchajcie, nie dam się. Ani systemowi. Wczoraj, kurde, jeszcze byłem na psiarni, kurde, ja pierdzielę.
Pierwszy dzień Startują a drugi zaraz po nich Blanka.
O dwudziestej, kurde, po dwudziestej trzeciej. Masakra. Ale byłem. Zaliczyłem
Już niedługo, panie i panowie, na weselach
i chuj. No i tak się rugam, i tak ten kawałek nie będzie nic miał.
zabawy
Nie będzie miał nic do zarabiania, żadnych pieniędzy. Żadnych. Dobra, zaraz będziemy kończyć piwo. Jeszcze drugie wypijemy, żeby się wybudzić już na maksa. Ale naprawdę, jeszcze oczy to jeszcze, kurde.
Nie wiem, Kalisz czy bardziej taki
Jeszcze zaropiałe oczy, kurde. Muszę to powycierać wszystko, powyciągać. To. Potem jakieś śniadanie, pewnie jajecznica albo jajka. Gotowane. Tak było. Nie żałuję, że tam byłem. Mimo tej pogody. Przy okazji mówię, słuchajcie, naprawdę, spotkałem tych piep... Nie, pieprzonych to nie. Spotkałem tych sympatycznych widzów. Naprawdę. Z którymi jeszcze nagrałem materiał. Jeszcze mi pomogli nawet. To było, odprowadzili mnie do pociągu nawet. To było naprawdę bardzo sympatyczne.
Co tam będziecie robić?
W życiu bym się nie spodziewał tego nawet.
To co na normalnych wakacjach?
Ale to... No brak mi słów, bo jak widać są ludzie, słuchajcie, którzy ym, zamiast cię besztać, besztać, pluć na ciebie, na rodzinę, na dziewczyny moje, to są ludzie, którzy, którzy są po prostu dla ciebie, jak to się mówi, od serca. I to ja to cenię, bardzo cenię. Dlatego jak mówiłem wcześniej, zawsze będę to powtarzał. Nie zapomnę o was. Nigdy. Nawet gdybym, kurde, nagrał ten teledysk, jak się uda, i zdobył jeszcze więcej sławy, to i tak o was nie zapomnę. Nie zapomnę. Trzymajcie się. Mexicano jest jeden i się wybudza właśnie.